Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. Te sprawy drugich zawarte w woli Ojca najpełniej wypełnił i spełnił sam Zbawiciel Jezus Chrystus, o którym w dalszym ciągu tego czytania do Filipian słyszymy w tym hymnie chrystologicznym. To On, aby spełnić wolę Ojca, uniżył się, stał się posłusznym, ogołocił się, nie miał nic swojego w tym wszystkim, po to, żeby spełnić wolę Ojca. A jak spełniają wolę Ojca ci dwaj synowie, o których mówi dzisiaj Ewangelia? Pierwszy, do którego zwraca się Ojciec, mówi dziecko, bardzo czule, pieszczotliwie, troskliwie. Pewnie chodziło może już o nastoletniego chłopca albo i dojrzałego mężczyznę, ale mówi do niego dziecko, jak do syna. Idź do mojej winnicy. A on mówi: tak, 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 już idę, już biegnę, ale nie poszedł. Do drugiego również zwraca się pewnie dziecko i mówi: idź ty. Ten się obruszył, powiedział: nie, nie pójdę. Ale potem jednak poszedł i wypełnił wolę Ojca. Mówimy wolę Ojca, ale chciałbym, żebyśmy myśleli też o tej woli jako prośbie, jako takim pragnieniu Boga, bo ten Ojciec, ten właściciel winnicy to nie kto inny, tylko właśnie nasz dobry Bóg, który ma takie pragnienie, ma taką właśnie prośbę skierowaną do człowieka, też do każdego z nas, do ciebie i do mnie, siostro. Czy pomyśleliśmy kiedyś w naszych modlitwach, czego Bóg ode mnie pragnie? O co mnie Bóg prosi? O co my prosimy Boga, to doskonale wiemy w tym katalogu naszych próśb, zapotrzebowań, intencji, z którymi zwracamy się w modlitwie prośby. I słusznie, bo Jezus mówi: proście, a będzie wam dane. Ale i Bóg ma taką prośbę i Bóg ma takie pragnienie. Gdy tak opowiadają, tak jest zapisane, Franciszek, ten z Asyżu, który później został świętym, ale jeszcze wtedy nie, gdy zrozumiał tę wielką prawdę o Bożej miłości, to podobno wybiegł na ulicę Asyżu i krzyczał: miłość nie jest kochana. Miłość, czyli Bóg, Bóg nie jest kochany. On zrozumiał, że największym pragnieniem Boga jest być kochanym. Pewnie to wyraża to przykazanie zawarte już w Starym Testamencie, gdy czytamy Szema Izrael, słuchaj Izraelu, będziesz miłował, będziesz kochał Boga z całego serca, duszy, umysłu, z wszystkich sił. Będziesz kochał Boga. Pewnie to jest takie wielkie pragnienie naszego Pana i Zbawiciela. I wtedy wypełnisz Jego wolę. Podobny sens jest w tym, co napisała patronka dnia dzisiejszego, mała Teresa, święta Teresa od Dzieciątka Jezus, która jest patronką misji, która paradoksalnie nigdy na żadnych misjach nie była, klasztoru nie opuściła, a jednak w swoich dziejach duszy, w swoim takim pamiętniku, w zapiskach czytamy: ja pośrodku Kościoła będę miłością, czyli będę kochać. Chciałby się powiedzieć, tylko tyle, a może aż tyle. Ja pośrodku Kościoła mojej matki, jeszcze tak, ja pośrodku Kościoła mojej matki będę miłością. Wszyscy jesteśmy jakoś pośrodku Kościoła, ale słyszymy też głosy, które nie są głosami miłości. Są głosami frustracji, rozżalenia, pretensji, krytyki, obmowy, plotek, pomówień, oszczerstw. To przypomina postawę tego syna pierwszego, do którego ojciec mówił: dziecko, idź do mojej winnicy. Tak, tak, czyli słowa tak, ale czyny nie idą za tym. Ja pośrodku Kościoła będę miłością. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. Tę prawdę również ilustruje taka legenda zawarta w Talmudzie żydowskim, która opowiada o pewnym rabinie, który miał swoich uczniów posłać pod bramę Jerozolimy, aby tam wśród tłumu żebraków, przybyszów, chorych rozpoznali ukrywającego się Mesjasza. A uczniowie pytają rabbi: dobrze, pójdziemy, ale po czym poznamy tego ukrywającego się tam Mesjasza? A rabbi odpowiada: poznacie po tym, że wszyscy inni będą zajmować się sobą, własnymi sprawami, własną chorobą, będą obwiniać i Opatrywać własne rany, będą ze sobą rozmawiać, a tylko On, Mesjasz, będzie opatrywał rany innych. Tak, nasz Bóg jest takim kochającym i dobrym Bogiem, opatrującym rany człowieka. Ta winnica Boga, Kościół powszechny, jest takim miejscem, w którym opatruje się rany człowieczne, ludzi poranionych. Papież Franciszek wyraża to w takim obrazie, że Kościół to jest taki szpital polowy, w którym potrzeba udzielać natychmiastowej pomocy każdemu potrzebującemu. Po to, żeby dostąpili zbawienia. Myślę, że i moi koledzy ze Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, którzy pracują w różnych krajach misyjnych. Wymienię tutaj takie, z którymi mam jakiś kontakt i wiem, co z ich strony, co się dzieje w tych lokalnych misyjnych kościołach, jak Madagaskar, Wietnam, Meksyk, Kuba, Ukraina, Kamerun Północny. W kościele w Wietnamie, który systemem politycznym jest zbliżony do chińskiego modelu politycznego, mamy my oblaci tylko, nasze zgromadzenie 80 klerów. Tamtejsi i tam tak to zostało przyjęte. Pewnie ci z Madagaskaru i północnego Kamerunu, których tutaj przełożeni przysłali na studia, przyniosą to wszystko, co dobre mają w swoich lokalnych kościołach w Kamerunie, w Afryce, czy na Madagaskarze, czy w Ukrainie, czy w Kanadzie wśród Polonii. Dlatego też staję tutaj jak co roku w związku z kolportażem tego kalendarza misyjnego, o którym też na ostatnich stronicach możecie więcej poczytać o różnych projektach misyjnych, które tutaj tylko sygnalizuję, aby złożyć jakąś dobrowolną ofiarę pieniężną, materialną na ten cel. Dzisiaj nie jest tak, że te środki nie docierają, ponieważ i w tych krajach istnieje jakiś system bankowy, przez który można transferować te środki materialne, finansowe, które po przeliczeniu docierają również i do Kamerunu, i na Madagaskar. I to jest też nasza Nasza solidarność i wrażliwość, że zajmujemy się nie tylko naszymi sprawami, ale zajmujemy się sprawami winnicy pańskiej i tych, którzy są w o wiele, wiele gorszym położeniu niż my sami. Za waszą ofiarność ten kalendarz będzie można nabyć tam pod przedsionku. Będę obecny po mszy świętej. Za waszą ofiarność, zrozumienie i za to, że nie obcy jest wam los winnicy Jezusa Chrystusa, jakim jest Kościół, również ten Kościół misyjny. Składam serdeczne podziękowanie. Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.